Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Urban, a to jest kolejny odcinek z naszej fajnej serii Od Prawnika do Rolnika, oczywiście z Jarkiem.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, bizon już jest wyprowadzony, także co, lecimy ze żniwami. Oczywiście znowu żniwa rzepaczone. Na Bolusiowie były żniwa rzepaczone. Tutaj też, no przepraszam jedynie. Ale tutaj jest w innym klimacie, innym stylu, także ogólnie magia, co się dzieje. Seria się przyjęła dość, dość dobrze. Jak widzicie, mój stan konta to jest 28 tysięcy. Ja ten Porsche odpalił. Dlatego, że sprzedałem 30 i po sprzedaniu trochę 30 kupiłem sobie trochę nawozu. Także tak już widzicie dlaczego.
Jak ja tu wjechałem tym Forszajem?
No wyłącz tego Forszaja.
Ja muszę jechać.
W ogóle mnie nie słychać, ty. Co za Janusz. Czekajcie, zmienię sobie dźwięki otoczenia. O, gitara. Dobra, lecimy.
Chromole to.
Mówię też cicho, bo nagrywamy to bardzo późno. Niestety.
Odebrałem Forszaja z serwisu.
Także no co, lecimy sobie dobrze.
No jak jedziesz, penisie?
Co za idiota, co zrobił?
Wymusił.
Widzieliście to? Jak ty bez kół mnie jeździsz, ty?
Jak co?
Bez kół mnie jechałeś przez chwilę. Dobra, lecimy sobie na ten rzepak. Wyłącz tego Forszaja, proszę.
No muszę żniwa zrobić.
To jedź daleko w piździe.
No jadę w rzepak ciągle.
Dobra, nic nie mówię przez chwilę, bo naprawdę. O, chyba.
Słuchajcie się ludziska w dźwięk Forszaja. Jak idzie ty, jak dzik.
Dobra.
Ty, ja nie wiedziałem, że mój Forszaj to wyścigówka.
Wpadamy na pole. Wycinamy i spadamy. Jaką ma rękę, ty? On tak zawsze miał rękę. Ja pierdzielę, ty. Co się stało? Wygło go. Nie patrzcie na to, ludzie, ale masakra. Jak mu rękę wygło. Matko bosko, co to się stanęło? Dobra, lecimy dalej.
Także seria się naprawdę dobrze przyjęła. Tam jest ponad 80 łapek, także magia. Też piszcie, czy mamy dawać jakieś dopłaty, coś takiego. Czy to mamy po każdym sezonie dodawać sobie te 15 tysięcy, czy jednak nie.
No oczywiście.
Myślę, że fajnie by było, gdybyśmy dawali te 15 tysięcy, byśmy więcej zarobili.
Ale jak nie będziecie chcieli, też jakaś bida się nie stanie.
No to właśnie nie, to że nic się nie stanie.
Będzie wolniej wszystko.
Więc dzisiaj mam do skoszenia te pole. Piszcie też, u mnie mają być też wszystkie odcinki, że wszystko co robimy tutaj na tej serii ma być nagrane i wrzucone właśnie na YouTube'a. Czy właśnie mamy sobie na live'ach coś porobić, czy... Nie wiem, czy chcecie 5 odcinków ze żniwka, czy tam ze 4.
4 zorki.
No to 3 zorki, 4, także piszcie. Znaczy orka też ma i takie urozmaicenie by było.
Na 2 może.
Raz byśmy sobie orali MTZ-em, a raz 60. Tak żeby byłoby trochę inaczej, także... Nie, Jarku?
Oczywiście.
Teraz wjechał.
Jak on drze ryja.
Kto?
No to kto?
No Forsze.
O Boże.
Też ja mówię.
Czy chłopie, to jest jakaś patologia?
No jo. <laughs>
Nie wierzę, ty. Świnie wszystkie uciekły ci. Jak Helga spierdziela.
Serio?
Jezus.
Jakim cudem?
Tylko chrumkocze, nie?
O Bożeż ty.
Jak usłyszała Forszaja, nie?
<laughs> To nieźle. Dzisiaj taki krótszy odcineczek, bo mam tylko do skoszenia te pola.
No tylko jeszcze...
Żniwa rzepaczane to żniwa rzepaczane.
No oczywiście.
Także myślę, że około 20 minut będzie, może nawet nie. Także no cóż, raz będą dłuższe odcinki, raz krótsze.
Dokładnie, zwłaszcza, że ja już mam 2 odcinki do przodu, nie? Odcinek do przodu, przepraszam.
No w sumie. Jo.
No ale sianokosy, zwierzęta, te sprawy, nie? No idzie się przyzwyczaić do tego Forszaja.
No jo.
Czekajcie, sobie podniosę. Łe wyłączę.
Nie mam lagów.
To nieźle.
Płynnie jak na singlu.
<laughs> Kiedyś była taka sytuacja ogólnie ludziska, że ja miałem wbić do Jarka i postawiłem serwer. Znaczy nie postawiłem serwer, wbiłem sobie na singla do siebie.
Tak, i mówisz, że mam płynność jak na singlu.
I myślałem, że jestem u Jarka na tym, na MP. Ja mówię, że nie mam lagów jak na singlu. A ja patrzę, jestem na singlu, zamiast bić do Jarka, szybko sobie sam zrobiłem karierę i normalnie na singlu zrobiłem.
Znaczy nie no, bo zapisy ci się zapisują, jak wbijesz na grę, ci się zapisy te, które masz nawet z MP, zapisują ci jako single, nie?
No jo. To już sobie beka była.
Bez kitu. No, Urban, mamy temat do ogarnięcia.
Ogólnie chciałbym poruszyć temat modów, żebyście nie pisali, czy wydałem modpaki, czy właśnie czy wydałem właśnie modpaki, jakieś tam pojedyncze linki, czasami mogę wkleić, jak mam czas. Także to jest taki mój ukłon, można powiedzieć, w waszą stronę.
I mamy te linki, najważniejsze to.
Jakiś tam link się pytacie o coś, co właśnie wiem, że sprawiło mi kłopot, żeby znaleźć właśnie link do tego moda. I to mi sprawiło kłopot, to właśnie wam podeślę ten link do tego moda, do którego właśnie nie mogłem znaleźć, bo które właśnie są trudno dostępne. Ale wszystkie inne mody, które są po prostu popularne, są na różnych stronach, wszędzie ich jest pełno. Też tak, te 60 na przykład, co mamy teraz.
W zasadzie wszystkie mody, no.
No, Bizon też jakiś taki popularny przyczepy, ten modpack. Te przyczepy, co ja mam teraz na HW, to jest z modpacku APAC, to jest taki modpack mały wyszedł. To są MTZ-y, wszystko to jest wszystko spakowane, także jeśli ktoś chce, to sobie może pobrać. Znajdziecie go na LS World, wszędzie po prostu jest ten APAC już jest. Także kto chce, niech sobie znajdzie. I po prostu nie piszcie mi, żebyśmy wydali modpaki, bo my modpaków nie wydajemy. Nie chcemy mieć problemu później. Problemu właśnie z autorami modów.
To jest zmiana linku de facto, tak?
Właśnie na zmianie linków, także nie będziemy wydawać modpaków. Jedynie co możemy zrobić, to wydać save'a i pokazać wam mody, jakie mamy.
I tak będziemy robić.
Także będziemy wam pokazywać na końcu serii albo na końcu sezonu będziemy wam pokazywać mody, jakie mamy i będę mówił, z jakiej strony lub coś w tym stylu. I je pobrałem, także Także no to by było na tyle z tym tematem, także jeśli jakikolwiek komentarz będzie na temat modpacku, po prostu będzie on usuwany i tyle.
Tak, bo to już zaczyna być trudne. Im więcej was ludziska jest,
Bo to się zaczyna wkurzają, trochę nas to wkurzyło, że piszecie do nas na przykład na priv, na PW, na Facebooku, że jeśli nie wydamy wam modpacku, to nie dacie nam suba, albo że zabieracie nam suba.
jeszcze o ile... Albo będą dislike'i. No generalnie rzecz ujmując, gdybyśmy robili nasze kanały dla subów, to byśmy robili zupełnie inny content. To jest jedna kwestia, natomiast
Ogólnie, czekaj, jeśli ktoś chce dać nam tylko suba, dlatego iż wydaliśmy modpack i że jeśli czegoś nie zrobimy, to od razu nam zabiera tego suba, albo coś mu się nie podoba, to daje łapki w dół od razu pod każdym filmem.
to ja stanowczo dziękujemy.
To po prostu my takiej osobie podziękujemy, tam są drzwi, coś się nie podoba i sobie do innego youtubera. Właściwie, no youtubera, bo my jesteśmy jeszcze youtuberami, także
Ja się nazywam twórcą cały czas.
no właśnie ja też. Także jeśli coś nie podoba, idź sobie do jakiegoś innego, nie wiem, gościa i oglądają jego filmy. Bo to już zaczęło mnie
Your channel was edited.
Łop.
Co to było?
TS.
Aha. Także jeśli się coś nie podoba, to po prostu tam są drzwi i tyle. To też zaczęło mnie wkurzać, że na live'ach piszecie albo dasz moda, albo właśnie, albo unsub i łapka w dół.
Unsub.
Albo to, co się działo ostatnio u Jarka na live'ie, także to też było, kto był u niego na live'ie, to wie. Także no proszę, nie piszcie. Czy wydamy modpack? Żadnego modpacku nie wydamy. To jest już pewne.
Tak, bo to się wiąże z problemami później.
Może to się zwiąże z jakimś hejtem. Jesteśmy debilami i tyle, bo nie wydajemy modpacków. Ludzie, wszystkie mody, jakie mamy, są wydane. Czy to jest jakiś problem wypisać w Google i wyszukać taki mod? Ja poświęciłem swój czas, żeby znaleźć te mody.
Czy ty, czy ja, to nie ma znaczenia.
No właśnie.
Bo to ludziska dla nas to nie jest też tak, że my sobie wchodzimy, bieramy pierwsze mody z brzegu i my sobie nagrywamy.
My rozmawiamy, taki mod, testujemy wszystko.
Słuchajcie, modpack do sklejenia... No dobra, okej, jeśli chodzi o tą serię, to akurat mieliśmy już podstawy z innych serii, to jest akurat prawda.
Która?
Natomiast do tych, dużo mieliśmy modów z innych serii też, nie? Nie oszukujmy się.
Które? Do tej serii?
No trochę modów jest z innych serii, jakieś kosiarki, wiesz, przetrząsarki czy coś takiego.
No to tam wiesz, no tam 5 modów może.
No ale... No tak, ale generalnie rzecz ujmując, ludziska, jeżeli my nagrywamy odcinek, znaczy planujemy nową serię, to u nas to wygląda w ten sposób, że najpierw jest wielka burza mózgów na TeamSpeaku, my nieraz się kłócimy, naprawdę, to nie jest tak, że my się kłócimy tak dla żartów czy coś, my się naprawdę potrafimy pożreć, znaczy pogrzeć, wymienić poglądy dość, że tak powiem, agresywnie, ale na zasadzie takiej, że jeden mówi, drugi słucha, jest odwrotnie, tak?
Natomiast my musimy te mody sprawdzić, czy one nie lagują, czy mają błędów w logu i wiele jeszcze innych rzeczy, bo to jest wielkie problematyczne, później ma się lagi i nie wiadomo, skąd ci to wszystko bierze.
No, czy dobra, najbardziej już mnie denerwuje to, że ktoś pisze na przykład na PW, czyli na Facebooku, że daje mi modpack, ja nikomu nie dam. To się robi trochę wkurzające, także no naprawdę. Piszecie też, że nie odpisuję na Facebooku. Jak mi większość ludzi pisze takie coś. Znaczy, no nie wszyscy, bo naprawdę niektórzy to naprawdę są spoko, ale jest taka część widzów, która cały czas pisze, wydaje modpack, takie coś. My poruszamy ten temat, że nie wydajemy modpacków, cały czas o tym gadamy, ale nie wiem. No, proszę, tylko jedno teraz zasadnicze słowo. Prośba do was, żebyście nie pisali, wydajcie modpack. Nie mówię jakieś tam piszcie takie coś, że daj linka do tego, to tam jeszcze jestem w stanie wybaczyć. Ale no i czasami gdy będę miał czas, to naprawdę odpiszę i dam ten link.
I wydamy, jeżeli mamy chwilę czasu i mamy ten
No teraz już nie ukrywam, już nie odpisuję na komentarze. Czy staram się odpisywać, ale już też nie mam czasu, bo jak jest pod filmem te 50 komentarzy. Teraz było ostatnio pod tą serią, to naprawdę nie odpisywałem, tylko po prostu czytałem je, a się dawałem te serduszko takie, także to jest, że mi się podoba ten komentarz.
Podoba ci się.
Także nie jest to, że ja nie czytam komentarzy. Także dlatego daję te właśnie podoba mi się, żebyście widzieli, że ja czytam te komentarze i że podobają mi się one. Już nie chodzi o to, że bo naprawdę jesteście wspaniali pod względem subskrypcji. Tylko to się już robi trochę wkurzające. Te ciągle pisanie dajcie modpack, albo jeśli nie dasz modpacku, to ci dam unsuba i będę ci dawał pod każdym filmem łapki w dół.
O, no to też jest irytujące.
Albo pisze jakiś do mnie gościu w komentarzu, jesteś debilem. Czy tam jesteś do dupy. Gość, a pisze to gościu, który ma 0 subskrypcji, 0 filmów, który w ogóle nie podjął się takiego wyzwania, no, wyzwania.
No to, jeżeli komuś się to nie podoba... No wyzwanie, Urban, to jest dla nas wyzwanie, bo my też, wiesz...
No to jest wyzwanie. I pisze to gościu, także odpisałem mu, żeby nagrał sam, zmontował to, pogadamy.
Zmontował.
Wtedy to ja mogę rozmawiać z takimi ludźmi, a nie po prostu Bo rozumiem ludzi, którzy, rozumiem, jeśli ktoś napisze, że jestem do dupy, a sam nagrywa i to ma tam te 300 subów, czy tam już nawet te 2000 i napisze, że mi jestem do dupy.
Nie, bo my mamy ludziska też życie prywatne.
To rozumiem, nie każdy musi być idealny. Niektórym to się podoba, niektórym nie. Nie każdemu się oczywiście podobają filmy.
Oczywiście, bo nie ma 1600, nie 1080p w 60 klatkach i 4K.
Ja też tak mam, ale no właśnie. Także jeśli ktoś jest taki, właśnie mówię do tego gościa, który to napisał, jeśli jesteś taki mądry, to sam nagraj, to pogadamy i tyle. <clears throat> Bo wiem, że oglądasz filmy.
Dokładnie. I myśmy chcielibyśmy ten temat jakby zakończyć, bo to się, to wiecie co, ludziska, to jest tak, im więcej was jest, tym więcej takich ludzi się niestety zdarza.
Znaczy, nie no. Nie traktujcie teraz źle te słowa. To jest po prostu ja to mówię, nic nie mam właśnie tego, tylko po prostu wam tak mówię, żebyście tak nie robili. A teraz właśnie tak trochę zeszłem na ten poboczny temat, żeby też to poruszyć. Bo zdarzają się tacy ludzie, którzy oglądają.
No hejt będzie, był i jest, to trzeba się na to przyzwyczaić, że to się publikuje w sieci.
No.
Natomiast hejt hejtem, a ja idę kości koło ciebie.
Znaczy to już nie jest... Mnie taki hejt nie rusza. Oczywiście. Nie wiem. Oczywiście nie wiem, ktoś na przykład mi napisze, że jestem do dupy, bo tak i tak, ale widzę, że jest większość komentarzy, że jesteś fajny, łapka leci, super, fajnie, chcę więcej, coś takiego. To naprawdę ja mam wyrąbane na ten jeden komentarz i po prostu, no nie wiem, po prostu idę dalej nagrywać i tyle, że jest spoko.
Jak mi ktoś napisał kiedyś, nie wiem, czy to komentarz na YouTubie, czy podczas live'a, że nie robię beki, więc jestem tutaj, padło parę niecenzuralnych słów, więc...
No słuchajcie ludziska, no czasami jest beka, owszem, sam się do tego przyznam, ale ponosi nas czasami tak, ale czasami są też odcinki takie poważne, na przykład jak ten, bo tutaj chcieliśmy poruszyć temat taki właśnie inny trochę, także nie obrażajcie się o to, że coś tam powiedziałem źle, też jest późna godzina, także mogę coś tam dopowiedzieć trochę.
<laughs> Ja też, no nie można powiedzieć. Że lubimy sobie pogadać.
Ale
Ale my też mamy, my też jesteśmy ludźmi.
całkowicie chciałem powiedzieć, żebyście nie pisali tylko tyle w tych komentarzy, nic więcej, nic dodać, nic ująć. Także chciałem, żebyście nie pisali właśnie tych komentarzy, właśnie o jakich komentarzach mówię, żeby nie było. Mówię o komentarzach typu wydajcie modpack, czy właśnie coś w tym stylu, albo jak nie wyda, albo nie dajecie modpacku, jesteście chujami, taki, no, sorry, że tak powiedziałem, ale są takie komentarze, uwierzcie mi.
Tak, albo daj mi modpack, to nie powiem nikomu i tak dalej, nie?
Właśnie modpack tylko dla mnie. Daję modpack osobom, które
Chcemy, żeby z nami nagrywał jakby z naszej ekipy.
Właśnie, które chcemy z nami nagrywały, które znamy.
One nam wysyłają swoje mody, my...
I też naprawdę to nie boli poszukać sobie, poświęcić na to czas swój, bo ja na to poświęciłem czas. Nie ukrywam, że to jest jakiś mój wielki czas, ale naprawdę.
No wiesz, Urban, no kilkanaście minut, no z godziny dwie musiałeś nad tym poświęcić, to wszystko upiąć, sprawdzić.
Nawet może więcej, nie? To zależy.
No.
Na przykład na Bolusiowo kompletowałem mody 3 dni, także...
Siema Urban tak w ogóle. No bo coś tam nam nie działało, coś działało, ale nie działało na MP, to też jest bardzo dużo zmiennych, bo jeszcze na dobrą sprawę Farming 17 jest jeszcze młodą grą i ta scena moderska też jest jeszcze młoda.
No właśnie.
I te mody nie wszystkie działają na MP, niektóre mody lagują.
Także ludziska, my sobie wysypiemy i będziemy kończyć.
Ej, no ja chciałem to pole skończyć, ty.
Masz problem.
Ja.
Skocisz sobie na następnym odcinku.
W tym odcinku to ja będę kosił co innego. A, bo następny odcinek ty pierwszy nagrywasz, ja.
No ja.
Ty wiesz, ile mi z tamtego pola z 14, z 23 posypało rzepaku?
Ile?
To na 300.
Zobaczymy, ile mi to da. Oczywiście wszystko do minów. Zrobię sobie taką kawę. Dla świni.
Nie, ja u mnie wszystko na handel.
Także część sprzedam, też będziemy jakieś świnki sprzedawać, także seria będzie się rozwijać. Także wysypiemy sobie.
Czy ja tą 60 przyjadę orać, jak Boga kocham, się zestra.
Także nie czujcie się teraz obrażeni.
No, absolutnie.
Chociaż ja mówię to do osób, które piszą takie komentarze. A ci, którzy nie piszą, nie powinni być wcale urażeni, coś w tym stylu. Po prostu.
Znaczy, bo my będziemy co jakiś czas takiego pewnie powtarzać, bo coraz was więcej jest nowych widzów.
Znaczy, dobra. Bo poruszyliśmy to dosyć na początku odcinka, także myślę, że to do większości grona dotarło. I ja będę wam dziękował teraz za obejrzenie tego odcinka. Piszcie, czy mam dodawać sobie te pieniądze 15 tysięcy po każdym sezonie. I dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę, suba, komentarz. Wpadajcie do Jarka, naprawdę. Wpadajcie do niego, też ma tam fajne gry, na przykład jak Assassin, coś w tym stylu. I nagrywa też inne gry, u mnie tylko możecie na razie zobaczyć Farminga. Także wpadajcie do niego, zostawcie mu suba, łapki też. U mnie też zostawcie teraz łapkę, suba, komentarz. I trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.
Na razie, wit żegnamy.